Siemano, witam was, z tej strony Neskot. Dzisiaj sobie znowu zagrałem w Paranormal... Kuźwa, dobra, nieważne jak to się nazywa. Poprzednim razem tak, tutaj ktoś miał rację, to bodajże był Crash, że jednak, że tutaj spać można.
Hello, my name is Patel Clark. I work at home as an artist, and
Jakoś nie było to wyjaśnione tutaj. A z tą grą jest taka rzecz, że żeby zagrać w nową część gry, trzeba po prostu zapłacić, no.
my house is haunted. Lately, things have been going bump at night. It's all lie.
Dlatego ja gram na wersji dostępnej, która jest za friko, no.
So I bought this camera to show everyone I'm not crazy.
Jest to beta 4, jest teraz, wydali betę 7 albo tam 6 bodajże, która już tam ma jakieś tam podpowiedzi, normalne menu ma, jak się naciśnie na escape i takie tam. A tutaj takiego czegoś nie ma, co jest trochę takie, trochę głupie. No ale zagramy sobie jeszcze raz, przejdziemy to. Spróbuję wszystkie sekrety tutaj, jakie są, wszystkie te rzeczy spróbuję znaleźć. <clears throat> Większość to wiem, gdzie jest, bo już parę razy w to grałem. <clears throat> I mam nadzieję, że teraz nie będę się tak wystraszał, jak to robiłem wcześniej. Dobra. Wow. Fuck! Dobra, to trzeba się tego wystraszyć, no bo to jest normalne. Kolejny raz nie zrozumiałem, o co w tym chodziło. Zadzwonił do mnie jakiś debil i coś powiedział. No ja nie wiem, o co chodziło. Mniejsza z tym. Tak, teraz to zniknie. Okej. Chwila, co to było? Takie tu, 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 tu. Dobra. Nie wiem, może pójdziemy na górę. Albo... Tak, pójdziemy na górę. Tutaj się ten chyba pojawił, chyba że one już tutaj... O, pudełka się ruszają, no dobra. Co to? No trochę dziwaczne, bo nic się jakoś nie dzieje. Skacze mi ten obraz i nic się...
You've got mail.
O! Słyszeliście to? Powiedziała, że mam wiadomość. Jakieś zdjęcia. Ty, aż się boję. Chyba dobrze się boję, co nie? Nie, dobra, tam to są akurat te pudełka się ruszają. Ale wcześniej... Wow. Wcześniej nie widziałem, nie słyszałem tego czegoś you got mail. To wcześniej tak jakoś nie powiedziałem, po prostu byłem na górze w tym czasie. A dobra, nie będę tam stał, nie będę tego oglądał. Zaraz mi się bateria skończy. A spać mogę tylko 3 razy. Jeżeli za trzecim razem nie zrobię wszystkich sekretów, to... Fuck, dobra. Dobra, to podaję, że co to teraz będzie.
Wow. No i dobra, uciekł. Tam na dole się pojawili ziomale, jak tylko wszedłem na górę. Co już oczywiście jest normalne. Michael Jackson, yo ziom. Wejdziemy sobie tutaj. Tutaj bodajże rybkę mogę zabrać. Tak, mogę zabrać rybkę. Nie wiem, po co mi ona. Może mogę zrzucić do klozetu albo czegoś. A tutaj coś właśnie. Da się coś z tym zrobić? O kurde, ja nie wiedziałem. M A R C Mars U. To będzie następnie T S, znaczy kurde, szybko, zaraz bateria mi się skończy. Marsu. Dobra, nie wiem, co to było. Mniejsza z tym. Szybko trzeba iść spać. Dobra. Dobra, i tak się właśnie śpi. O to właśnie chodziło. Jest dobrze. Mamy kolejną naładowaną baterię. Ciśniemy teraz tutaj do łazienki. Oczywiście wiemy, co się tutaj stanie. Bo już tutaj raz byłem. Ale coś jakoś... Teraz się nic nie dzieje. No dobra, trochę to dziwne. Dobra, przejdziemy tutaj potem. Jakoś mi się teraz dziwacznie ten ziomek trzęsie. Nie wiadomo dlaczego. O, światło, dobra, się trochę wystraszyłem. A to całe światło w domu się gasi. Ty, ja nie wiedziałem. A nie. Może jakiś bug albo coś. Się tam pojawili ziomale. No dobra. Tutaj coś spadło. Znaczy oni się przewrócili, jak to normalnie bywa. Tutaj jest alarm. Wow, fuck! Co to kuźwa było? O kurde. Co to? Dobra, uruchomił się czajnik, to słychać. Ty, oczy jej zniknęły. Ulala. Ty, jak mnie ciarki przeszły, ja cię nie mogę. Nawet sobie nie wyobrażacie tego. Idziemy. Czajnik wyłączmy. Teraz bodajże... Fuck. Dobra, lodówka się otworzyła. A, dobra, czekaj, gęsie skórki dostałem. Jeszcze wodę muszę wyłączyć. A dlaczego coś się nie wyłącza? Hello? Dobra, mniejsza z tym. Niech sobie tam leci, mi tu gdzieś. A to? Tego wcześniej nie było.
No, F jest latarka. Coś tutaj będzie z tymi, o, figurkami. Wiem, że poprzednim razem bodajże to właśnie coś tutaj się działo. A to się tak ruszało. Dobra, otworzyły się jakieś drzwi. Albo zamknęły się jakieś drzwi. Co to było? Ty, bez jaj, ale nie. Serio, muszę się teraz szybko wrócić na górę. Szybko na górę, czemu on nie chce biec? Ty w dupę, dobra. Chyba przegrałem. Chyba, że jednak pomyśli i pobiegnie. Wow, fuck, tutaj jest... O, fuck, kuźwa. Biegnij, proszę cię, ziom. A, szybko. O, jaki fuks. Uff. Dobra. Zobaczymy, czy znowu mogę to aktywować. Mogę. To chyba znowu będzie to samo. Czyż nie? Nie, teraz jest co innego. Coś zapukało. I... Już daj. Fajnie, no. Ale mi pomógł ten duch, no. Nie, dobra. Tak, i pomocny jesteś, wiesz, ziom? Naprawdę. Najpierw moje imię powiedział, potem... O, może teraz, jeżeli sam zamknę drzwi, może coś się stanie? Spadnij, obrazku, no proszę cię, no. Nie rób mi siary. O, no i chyba właśnie teraz... Tak, dokładnie. Ale już tego się nie wystraszyłem. Widzieliście? Słyszeliście to? Dobra, lalka, to wiem, że tam była. To akurat wiem. Mogę już wyjść? Dobra. Dobra, idziemy na dół, idziemy na dół. No. Czemu te drzwi nie chcą się otworzyć? Wow! Fuck. Debil, co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz? Won! Czemu nie mogę się ruszać? Czemu nie mogę się ruszać? Tak muszę się wywrócić, no jak każda inna lalka, no. Dobra. Gdzie my jeszcze nie byliśmy? Hello? Gdzie jeszcze nie byliśmy? Tak, tutaj schodzimy na dół.
O, dobrze. Spadło. Tutaj wyłączyłem alarm, tutaj już to... Nie wiem, co z tymi lalkami, to wiem, że to dodali w nowej wersji. Że one się podnoszą, jakoś tam znikają i coś się jeszcze dzieje. Tylko z tą durną wodą nie wiem, co się dzieje. Jakiś problem chyba tutaj jest, jakiś bug albo coś, no nie wiem. Chyba to już wszystko zwiedziłem, wiecie? Już chyba nic więcej tutaj nie ma. Nie wiem, czemu głupek nie chce biegać. O, teraz mogę biegać. A teraz nie mogę. Teraz też nie mogę. Jeszcze wiem, że coś tutaj kurde było. Tutaj się ciągle coś zmienia. Coś ciągle... Przychodzą mnie ciągle ciarki, bo coś słyszę. Nie wiadomo w ogóle, co ja słyszę. Ech, dobra. Podejdźmy jeszcze do tej tabliczki tam. Fuck, znowu kończy mi się bateria, no. Ten znowu się bawi światłem? Nie, spoko. Dobra, to już ostatni raz, kiedy mogę spać bodajże. Tak, to był trzeci raz. Podejdźmy jeszcze raz tutaj, o, da się jeszcze coś tam powie. L, E, A, V, E. Leave. Opuść. Jeszcze raz zobaczymy. Wyjdź, może tak. Może będzie łatwiej jeszcze raz. Fuck, co to było? O, fuck! Ja pierdziu! <gasps> Kuźwa! Zasrane lalki! Już koniec? Ja pierdolę. Nie straszcie mnie tak więcej, dobra? Bo gdzieś, szczerze mówiąc. Zasrane lalki. Uff. Ja pierdziu. To był chyba najgorszy moment, jaki miałem w tej grze do teraz. Serio, mówię wam. Czemu z wami ja nic zrobić nie mogę, no? Ziomy! Co jest? Czemu wy tak stoicie tylko? Tutaj jeszcze powinny być drzwi do piwnicy. To też dodadzą w nowej wersji. Znaczy to dodali w nowej wersji, no. Dlaczego ten kran nie chce się wyłączyć? No dlaczego on się nie chce wyłączyć?
Ciągle coś skrzypi, coś gada, ten się przesunął, znowu coś spadło. Co to kurde jest? Coś ciągle... Albo mi się wydaje, albo coś ciągle otwiera jakieś drzwi. Zamyka je i znowu otwiera i zamyka i otwiera. No nie wiem, no. Nie mam pojęcia. A te lalki to naprawdę mnie tak wystraszyły, że aż... O jest. Coś ciągle stuka, puka, sraka, maka. Nic się nie da zrobić, no. O, coś wziąłem. Coś wziąłem. Muszę... Gdzieś tu na pewno jest jeszcze jakieś zejście, no. Mogę się założyć. Tu fajny obrazek jest. Dobra, ciśniemy na dół. I znowu gaśnie światło, chociaż... Gaśnie tylko na dole, a cały dom nagle ten. Dobra, muszę iść zobaczyć, czy jeszcze raz będę mógł iść spać. Proszę cię, ziom, pośpiesz się, bo ja już nie wytrzymuję. Biegnij, biegnij. Proszę cię, no dawaj. Bum, bum, no. Go, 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 go. Bum, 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 bum. Nie, już nie mogę. Więc... No co to tak robi? Gdzie to tak robi? Może tak będzie lepiej. Ja już sobie stanę tutaj o gdzieś, żeby tak to ładnie wyglądało, że to już niby koniec, co nie? To w sumie jest już koniec. Patrzcie, chcecie to zobaczyć? Mogę przejść przez lustro, już chyba wam to pokazywałem. Czyż to nie jest wspaniałe? No i koniec. Tak, no i tutaj chyba się już pożegnamy. Zobaczymy tylko, ile achievementów zdobyłem. Zdobyłem nawet tą tablicę, której wcześniej nie zdobyłem. 1, 2, 3, 4, 5... Źle policzyłem. 1, 2, 3... Znowu źle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zdobyłem achievementów. Jestem z siebie dumny. I teraz skończymy tutaj już tą grę. I więcej w nią nie zagram, chyba że wyjdzie nowsza wersja. Więc tak, no to na razie. Cześć i pa wszystkim.